Cześć dziewczyny, ja nazywam się Aneta Szołtysek. W tym roku pierwszy raz zadebiutuję na scenie bikini fitness. Właśnie jestem w trakcie przygotowań do tego. Wczoraj zakończyłam mój okres masowy, od dzisiaj wleciała redukcja. I dzisiaj pokrótce Wam przedstawię, jak wygląda mój dzień, jak wyglądają przygotowania, pozowanie, bo jest to bardzo ważna sprawa w tym wszystkim. I zabiorę Was również na trening. Pokażę Wam dzisiaj, jak przygotowuję swój posiłek potreningowy. Będzie to bardzo łatwa w wykonaniu jaglanka, która jest bardzo bogata w węglowodany i białko, które jest bardzo ważne po treningu. Pomaga nam odbudować nasz glikogen mięśniowy, utracony właśnie podczas wysiłku, a także wpływa na lepszą regenerację. Ja wcześniej przygotowałam sobie już wszystkie składniki na tą jaglankę. Zaraz odmierzę sobie płatki jaglane. Mierzenie i ważenie jest bardzo ważne, jak i w okresie masy, tak samo w etapie redukcji, gdyż musimy wiedzieć później z tych dodatnich kalorii, ile możemy obciąć, żeby ta redukcja poszła dobrze. Więc ja sobie odmierzam. Jeszcze dzisiaj mam siedemdziesiąt gram płatków jaglanych. Mierzymy sobie dokładnie. O, super! Nalewamy wodę do garnka. U mnie to jest akurat na oko. No i tą wodę sobie podgrzewamy. I tak, woda już nam się zaczyna gotować. Wsypujemy do tej wody odmierzone płatki jaglane. No i teraz czekamy. Chwilę czekamy, aż wszystko napęcznieje. Średnio te płatki gotujemy tak dwie trzy minuty. W zależności od tego, jak one sobie właśnie tutaj nam urosną w tym garnku. Jaglanka nie może być ani za rzadka, ani za gęsta. Tym bardziej, że będziemy do niej dodawać jeszcze białko. Ok, nasza konsystencja płatków już jest odpowiednia. Wyłączamy sobie palnik. Białeczko jest przygotowane. U mnie akurat dzisiaj siedem Nutrition pistacjowe. Ok. Wsypujemy miareczkę. Mieszamy, aby wszystko razem się połączyło. No i co? I wykładamy sobie na talerz.
Ok, jak już sobie ułożyliśmy, rozplanowaliśmy <laughs> płatki jaglane z białkiem na talerzu, dajemy masło orzechowe. U mnie akurat masło migdałowe. I dodajemy owoce, takie, które lubimy. U mnie akurat dzisiaj są maliny, borówki amerykańskie i banan. I to jest właśnie mój posiłek potreningowy, który jem praktycznie codziennie, e, niezależnie od tego, czy jest trening, czy treningu nie ma. E, Mam nadzieję, dziewczyny, że w komentarzach napiszecie, co wy jecie po treningu, co jest waszym ulubionym posiłkiem, napiszecie przepisy, a ja w kolejnym odcinku je przetestuję. Bardzo ważnym elementem przygotowania do zawodów bikini fitness i ogólnie zawodów kulturystycznych jest pozowanie. Pozowanie tak naprawdę trzeba ćwiczyć codziennie. codziennie. To nie jest tylko wyjście na scenę, pokazanie się, powyginanie i zejście z niej. Nie, tu jest ważna technika chodzenia, pokazanie swoich zalet, swoich wad, które też są. W dodatku trzeba pokazać, że to wszystko wygląda i tak naprawdę jest naturalne, nic, nic w ogóle nie kosztuje mnie to żadnego wysiłku. Zresztą pokażę Wam zaraz, jak to wygląda. Ok, i tak wygląda mój codzienny rytuał pozowania. Już mówiłam, pozowanie jest bardzo ważne, bo nie wiadomo, jaka jest forma. Jeśli nie umie się jej pokazać na scenie, niestety jest lipa. Ale oprócz pozowania, co jest najważniejsze, trening siłowy. Więc zapraszam Was razem ze mną na moją siłownię. Także moi drodzy, udało nam się dotrzeć szczęśliwie na siłownię na trening. Dzisiaj pokażę Wam mój trening obwodowy, z tego powodu, że jestem akurat w zmianie mojej masy na redukcję. Zrobię trzy ćwiczenia z góry, trzy ćwiczenia z dołu, w szczególności ukierunkowane na te partie, które u mnie są do poprawy, więc zapraszam ze mną na trening.
Pierwsze ćwiczenie, jakie Wam pokażę, to będzie przysiad sumo z podwyższenia razem z ketlem. Przygotuję sobie sprzęt i ruszamy. Czyli tak jak mówiłam, pierwszym ćwiczeniem będzie przysiad sumo. Aktywujemy sobie pośladek i im zapracujemy tutaj najbardziej. Zrobimy cztery serie po dziesięć powtórzeń. Kolejnym ćwiczeniem, jakie Wam zademonstruję, będzie uginanie nóg na maszynie stojąc. Pierwsza seria za nami, zaraz czekają mnie trzy kolejne. W tym ćwiczeniu jeszcze zapomniałam powiedzieć, najlepiej pracują mięśnie dwugłowe uda, które również są oceniane na zawodach. Ok, szykujemy się do trzeciego ćwiczenia, jakim będzie odwodzenie nogi w tył na wyciągu dolnym. Oczywiście też zrobimy je w czterech seriach, tym razem po dwanaście powtórzeń. Mój trening partii dolnych na dzisiaj został zakończony. Proszę Was w komentarzach, abyście napisali, jakie są Wasze ulubione ćwiczenia, najbardziej efektywne właśnie na pośladki, na nogi. A ja zapraszam Was teraz na mój trening góry. Pierwszym ćwiczeniem, jakie wykonam, będzie wiosłowanie w opadzie, w oparciu o ławeczkę. Lecimy znowu, cztery serie po dziesięć powtórzeń.
Przechodzimy do następnego ćwiczenia, które jest moim ulubionym. Są to tak zwane Arnoldki, w moim języku terminatorki. Będę robiła wznosy hantli nad głowę z rotacją. Przy okazji zaangażuję sobie też biceps. I przechodzimy do następnego ćwiczenia, już mojego ostatniego, w którym zaangażujemy najszerszy grzbietu. Oczywiście wykonam serię cztery w dwunastu powtórzeniach. Ok, ja już po moim treningu, nogi, góra zmęczone. Uciekam do domu zjeść mój posiłek potreningowy. Was zapraszam do komentowania i do subskrypcji kanału. Do zobaczenia w następnych odcinkach.